Tak, tak. Jutro. To jest ten dzień. Najważniejsze, żeby wszyscy byli dokładnie o północy. To będzie moment, kiedy dokonamy wyboru.
Będę na czas. A kto jutro będzie mistrzem ceremonii?
No cóż, stoi przed tobą. Tak, moje pragnienie w końcu się zrealizowało.
I potem gdzieś zniknęli, a ja wróciłam do domu.
Wow, to brzmi niesamowicie i przerażająco.
No, niesamowicie i przerażająco.
Hm, nie wierzysz mi, co?
Nie.
Wiesz co, Kasia, myślę, że Oskarowi chodziło bardziej o to, że ceremonia, no prośba.
Dobra, wiecie co? Bardzo łatwo mogę wam to wszystkim udowodnić. Dzisiaj mają się spotkać tutaj o północy, więc my też musimy tutaj być.
No ale jak to chcesz się włamać do szkoły? Przecież tam są kamery, ochroniarz.
Tak, ale po pierwsze, wszyscy bardzo dobrze wiemy, jakim ochroniarzem jest pan Sławek. A po drugie, nikt nas nie rozpozna, bo... Bo mamy super stroje, co nie?
Nie, wyglądamy, jakbyśmy mieli napaść na bank w Fortnite.
Wiem, myślałam tak jak ty, kiedy je wybierałam. Hmm.
Mm.
Dobra, słuchajcie, plan jest taki. Wchodzimy do szkoły, namierzamy pana Konrada i resztę i nagrywamy dowody, żeby potem udostępnić je na TikToka, jasne?
Jasne.
Ale tak w ogóle to ktoś coś?
Ja bardzo chętnie. Mmm, strasznie pyszne.
Zaraz, ty to tak cały czas nosisz ze sobą?
A żołnierza też byś spytała, czy ma ze sobą zawsze amunicję? A tak w ogóle, próbowałaś już halloweenowych donatów z podwójnym nadzieniem, czarna porzeczka oraz pomarańcza?
Ech, no dobra, niech ci będzie. Ale skupcie się, musimy działać.
Tylko musimy uważać na ochroniarza.
Idziemy.
Pewnie śpi, ale lepiej się upewnić.
Nie ma go. Dziwne.
Ha, od razu czuję się bezpiecznie jako uczeń.
Ej, zaraz, zobaczcie!
Myślałem, że ta sala jest zamknięta od lat.
Musimy to zbadać.
Wiecie co? Zaczyna mnie to trochę przerażać. To już przestaje mieć taki, wiecie, śmieszkowo-waksowy vibe.
No, strasznie creepy to jest.
Tym bardziej musimy to zbadać. Chodźcie. Ciii. Słyszycie to?
No sorry, no nie mam nad tym kontroli. To z głodu. <laughs> Zawsze mogę coś temu zaradzić.
Dobra, to skoro Piotr je już swoje piąte śniadanie, to ja w takim razie idę się odlać.
Co? Oskar, nie ma takiej opcji, natychmiast wracaj, bo... Jasna cholera. Hania, idź za nim.
Do męskiego?
Przecież nikogo nie ma.
Jezu, dobra, strachajła, ja za nim pójdę. Tylko macie tu czekać i się stąd nie ruszać. Żadnych banałów z horrorów, nie rozdzielamy się.
Dobra, nie ma już dziesięć sekund. Chyba powinnyśmy iść dalej.
To prawda. To jedyne słuszne rozwiązanie w tej sytuacji. Piotr na pewno by tego chciał.
Tak. No to chodźmy.
Halo? Lecki? Oskar, co ty robisz? Oskar, co ty robisz? Lecki!
O Jezu, sorry, ja tak czasami po prostu mam. Moja wróżka mówi, że w poprzednim wcieleniu byłem koniem, no i po prostu czasami śpię na stojąco.
Okej. Nie wiem, czy bardziej jestem zdziwiony tym, że zasnąłeś na stojąco, czy tym, że jedyna osoba, której ufasz, to wróżka. Nieważne, spadamy stąd.
Spokojnie. To tylko wiatr.
Ale przecież ja jestem spokojna.
Mówiłam do siebie. Myślisz, że powinnyśmy to sprawdzić?
Pewnie, przecież to mroczne, samootwierające się pomieszczenie aż się prosi, żeby go sprawdzić.
Jako postacie pierwszoplanowe powinnyśmy porzucić logikę i przestać myśleć racjonalnie.
Racja. Chodźmy. W szafie.
Kasia, jesteśmy w pokoju nauczycielskim. To jest najbardziej nielegalna rzecz, jaką zrobiłam w swoim życiu.
Co to?
Aria?
Kacper?
Co wy tu robicie?
No, zostaliśmy po lekcjach i ten.
E, tak, uczyliśmy się i zamknęli szkołę w trakcie, więc...
I nie wiedzieliśmy, co zrobić.
Więc zamknęliście się w tej ciasnej szafie.
Hm, jak dwa ślimaki. Bleh.
Chwila. A wy co tutaj niby robicie?
Dobra, jest coś, co musimy wam powiedzieć. Otóż... I dlatego jesteśmy tutaj w strojach.
Okej.
Kasia, Hania? D- dlaczego na nas nie poczekałyście?
Bo czekałyśmy na was godzinami.
Minęły tylko dwie minuty!
Każdy postrzega czas inaczej, okej, Oskar?
Patrzcie, kogo znalazłyśmy.
Siema.
Dobra, myślę, że to jest czas, żeby się rozdzielić.
Przecież przed chwilą byliśmy rozdzieleni.
No tak, tylko że to było przypadkowe, a teraz trzeba to zrobić świadomie i nieodpowiedzialnie.
Racja.
Okej, ja pójdę z Arią i Kacprem, a Hania pójdzie z Piotrem i Oskarem. Ja przypilnuję tę dwójkę, żeby nie zrobiła jakiejś głupoty, a wam przyda się odrobina mózgu.
To z sali obok.
Dobra, my pójdziemy to sprawdzić, a wy idźcie dalej, okej? Spotkamy się pod salą geograficzną.
Powodzenia.
Nie macie własnych domów, żeby musicie się w szkole spotykać? Dobra, pogadamy o tym później.
Pani Basia?
No chyba tak, ale coś nie za ciekawie wygląda. Ja tam nie idę.
A ty dokąd niby? Jeżeli mnie tutaj zostawisz, to z nami koniec.
Też mi rycerz w lśniącej zbroi.
Tak? Tu patrzcie. Hej, pani Basiu. Co pani robi o tej godzinie tutaj w nocy?
Kacper. Kredy. Więcej kredy.
Czekajcie! Słyszę jakiś dziwny dźwięk. Tak jakby ktoś coś liczył?
Co on robi? sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia siedem.
Nie wiem, wygląda jakby był jakiś nieobecny. Może go zapytamy.
Nie! Kasia przecież mówiła, że jest w to zamieszany. To raczej nie jest dobry po...
Panie Konradzie, to ja, Piotr. Słyszy mnie pan?
Halo, panie Konradzie? Pobudka!
Pan Konrad!
Pani Woźna!
A gdzie Kacper i Aria?
Nie wiem, byli tuż za mną!
Uciekamy! Dawajcie, chodźcie tu!
Musimy tam wejść.
Ty chyba sobie żartujesz. Przecież oni tylko na to liczą.
Wiem, ale świat musi się o tym dowiedzieć.
Czyli TikTok?
Tak. Chodźcie.
No, wpierw chciałbym wam bardzo podziękować za to, że przybyliście. No i oczywiście podziękować pani Basi za słodkie przekąski, jak zawsze.
Nie ma za co. Cała przyjemność po mojej stronie, naprawdę.
Jak wiecie, spotkaliśmy się tutaj jak co roku, żeby wybrać kolejnych uczniów, których delikatnie mówiąc się pozbędziemy.
Moja propozycja to Oskar. Owszem, jest nowy, ale taki za bardzo pozytywny, za bardzo się śmieje. I ostatnio przerwał pani Kunickiej lekcję fizyki.
O tak, jak dla mnie on pierwszy może iść pod topór.
A ja proponuję Hanię. Ta miła, taka lukrowana, słodka mimoza. Bez charakteru. I takie osobistości mnie, jak to się mówi, triggerują.
A Piotr? Ileż to możemy czekać, aż w końcu pozbędziemy się tego smutnego klauna? Przecież on na każdej lekcji daje popis y, swojej bezgranicznej głupoty. Wyświadczylibyśmy światu przysługę.
A gdybyśmy dali jasny sygnał innym, że nikt nie może czuć się bezpieczny, bez względu na ocenę.
A co pan ma na myśli, panie Konradzie?
Żeby poświęcić Kasię, tą, tą rudą. Tak. Musimy ją złożyć w ofierze i dać przykład, wyraźny przykład. Chciałem zobaczyć jej, jej zapłakaną twarz, jak wije się i prosi o litość.
No nie, tego już za wiele. Trzeba coś z tym zrobić.
Zrobić, tak. Dopiero jak powiedzieli o tobie, no.
No to co? Chyba mamy wszystko ustalone i nikt ani nic nie przeszkodzi nam w realizacji naszych planów, tak?
Nie byłabym tego taka pewna, panie Konradzie. Mamy was.
O, no proszę, o wilku mowa, a właściwie to o wiewiórce.
Nie kombinujcie nic. Jeden przycisk i wszystko ląduje na moim TikToku.
Ojej, całe dziesięć osób nas zobaczy. Uuu.
I nieprawda, ja mam dużo więcej obserwujących i to wcale nie jest takie łatwe, żeby się wbić teraz w ten algorytm. To naprawdę jest trudne. Zresztą nieważne. Nie kombinujcie nic, to jest koniec, rozumiecie?
Koniec? A przepraszam, a niby czego?
No, no tego, tego wszystkiego. Jak wy w ogóle możecie? Czy wy nie macie za grosz przyzwoitości? Ja, jak tak możecie po prostu żonglować sobie ludzkim losem, życiem waszych własnych uczniów? Przecież my wam ufaliśmy. Nawet się czegoś od was czasem nauczyliśmy.
No, w sumie. Hm.
Więc dlaczego? Co takiego wam zrobiliśmy, że wy chcecie nas zabić?
Zabić? Moja droga.
Żeby to tylko...
O to chodziło.
Żeby was zabić, ale o co?
O coś wiele.
Wiele.
Gorszego. No, przepraszam, ja już, już nie mogę zdołać.
Ja tego w ogóle nie rozumiem. Ja tu tylko sprzątam.
O Jezu, ale to było piękne, żebyście chociaż widzieli swoje twarze.
To był tylko prank?
Tylko prank? Siedzieliśmy nad tym dwa tygodnie. Łucja szyła kostiumy. Pan Sławek specjalnie do pracy nie przyszedł.
Zaraz, zaraz, ale głowa pani woźnej?
Nim zaczęłam mopować, jeździłam na Mistrzostwa Świata w gimnastyce w siedemdziesiątym ósmym.
No, a pan Konrad w szatni?
No, podłączyłem się do szkolnego radiowęzła Bluetoothem. No.
Nie rozumiem, ale po co to wszystko? I skąd w ogóle wiedzieliście, że my tutaj przyjdziemy?
No cóż, odgrywaliśmy tą samą scenkę i dialog z panią woźną ileś tam razy, aż w końcu ktoś się złapał. No i akurat ty się złapałaś, a potem to już poszło jak z płatka. Z- zasadniczo co roku prankujemy najbardziej nielubianych uczniów. Tym razem padło na was.
Najbardziej nielubianych? Przecież jesteśmy super.
No, nie tak do końca super, Haniu. E, tak, gadacie, spóźniacie się na lekcje, jesteście przemądrzali, zadufani w sobie i jeszcze operujecie e, suchymi żartami. Zachowujecie się, jakbyście grali w jakimś serialu internetowym. To jest po prostu okropne.
Nie, to, to tutaj to było okropne.
Nie, Kasiu. To było zajebiście zrobione i dobrze o tym wiesz.
No dobra, macie nas. Ale to może mm, po donacie na zgodę?
Z uczniami? No dobra, ale tylko ten jeden raz.
Okej.
A strasznie pysznego donata Halloween dostaniecie w sieci sklepów Netto, Dino, Carrefour oraz Auchan.
Coś nas ominęło? Co to?
To na nas nie poczekałyście.
Bo czekałyśmy na was godzinami.
Dobra, sorry.
Coś nas ominęło?